Cześć, tu ThrashingMad, witam i zapraszam na kolejny odcinek Historii na Szybko. Dziś omówimy temat wybrany przez wspierających mój kanał patronów, a więc historię Litwy do Unii z Polską. Zapewne wszyscy wiemy, że w chwili zawarcia Unii i wstąpienia na tron Władysława Jagiełły, Litwa była olbrzymim krajem na wschodzie. No tylko jak ten wielki kraj powstał? Postaram się na to pytanie dzisiaj odpowiedzieć. Litwini to lud wywodzący się z większej grupy, a więc Bałtów. Jak sugeruje nazwa, ta indoeuropejska grupa zamieszkiwała w starożytności tereny usytuowane na południowy wschód od Morza Bałtyckiego. Bałtów można było podzielić na zachodnich, w skład których wchodzili wymarli już Prusowie i Jaćwingowie, oraz wschodnich, wśród których wykształcili się współcześni Litwini i Łotysze. Liczne plemiona bałtyckie nie wchodziły co prawda w bezpośrednią interakcję z Cesarstwem Rzymskim, prowadzili jednak handel za pośrednictwem tak zwanego bursztynowego szlaku. Plemiona litewskie zamieszkiwały basen rzeki Niemen i można było wyróżnić wśród nich dwa kulturowo zróżnicowane regiony: Żmudź na zachodzie oraz Auksztotę, czy też Litwę właściwą, na wschodzie. Pierwsza wzmianka o Litwie pochodzi z rocznika kwedlinburskiego spisanego w tysiąc dziewiątym roku. We wczesnym średniowieczu Bałtowie nie byli w stanie utworzyć większego scentralizowanego państwa. Stali się więc obiektem najazdów zarówno ze strony Wikingów, jak i Rusinów. Wciąż pozostawali jednak niezależni. Sytuacja uległa zmianie z początkiem trzynastego wieku i pojawieniem się niemieckich krzyżowców i osadników. W roku tysiąc dwieście pierwszym niemieccy kupcy założyli Rygę, która stała się wkrótce jednym z największych bałtyckich miast. Aby bronić osadników przed pogańskimi plemionami i szerzyć wśród nich religię chrześcijańską, utworzono w tysiąc dwieście drugim roku rycerski zakon kawalerów mieczowych. Do roku tysiąc dwieście siódmego podbili oni ugrofińskich Liwów, zaś do roku tysiąc dwieście czternastego większość plemion łatgalskich. Tymczasem pod koniec jedenastego wieku plemiona litewskie zaczęły najeżdżać skutecznie na sąsiadów, celem zdobycia łupów, trybutu i niewolników. Wciąż nie istniało scentralizowane państwo, jednak plemiona litewskie czasem ze sobą współpracowały. Zawarty w tysiąc dwieście dziewiętnastym roku traktat pokojowy z księstwem halicko-wołyńskim wymieniał kilkunastu książąt z Auksztoty i Żmudzi.
Do powstania litewskiego państwa przyczyniło się dopiero pojawienie zakonu krzyżackiego, który przybył na ziemię chełmińską w roku tysiąc dwieście dwudziestym szóstym na zaproszenie polskiego księcia Konrada Mazowieckiego. Krzyżacy rozpoczęli wkrótce podbój pogańskich Prus, co bezpośrednio zagroziło także plemionom litewskim. Twórcą pierwszego państwa był jeden z litewskich książąt wymienionych w traktacie z Haliczem Wołyniem imieniem Mendog. Do roku tysiąc dwieście trzydziestego szóstego zdołał on zjednoczyć wszystkie plemiona Auksztoty i podporządkować sobie Żmudź. Tego samego roku Żmudzini i Zemgalowie pokonali kawalerów mieczowych w bitwie pod Szawlami. Zakon został po tej druzgocącej klęsce włączony w obręb zakonu krzyżackiego, jednak niemiecka ekspansja wciąż trwała. Wobec silnej pozycji niemieckich państw zakonnych, Mendog postanowił wykorzystać potencjał swego państwa, dokonując ekspansji na tereny Słowian. Podbił on region zwany Czarną Rusią, z głównymi grodami w Grodnie i Nowogródku oraz podporządkował sobie księstwo połockie na wschodzie. Powodem sukcesu litewskiego podboju tych części Rusi mogło być pojawienie się Mongołów, którzy w roku tysiąc dwieście czterdziestym zakończyli jej inwazję zdobyciem Kijowa. Złamało to kompletnie Ruś jako jednolite państwo i sprawiło, że większość jej ziem stało się trybutariuszami mongolskich chanów. Aby scementować swą władzę nad nowo podbitymi ludami, Mendog przyjął w roku tysiąc dwieście czterdziestym szóstym chrzest w prawosławnej cerkwi w Nowogródku. W roku tysiąc dwieście czterdziestym dziewiątym wybuchła wojna domowa, w której przeciwko Mendogowi stanęli jego krewniacy wraz z księciem Żmudzi, wspierani przez zakon krzyżacki i księcia halicko-wołyńskiego Daniela. W roku tysiąc dwieście pięćdziesiątym Krzyżacy zorganizowali rajd w samo serce ziem Mendoga, jednak ten utrzymał się przy władzy. Litewski władca zdołał jednak wyjść z tej bardzo trudnej sytuacji obronną ręką. Rozpoczął pertraktację z przedstawicielami Rzymu, obiecując przyjęcie chrztu. Nagrodą miało być nie tylko utworzenie niezależnej struktury kościelnej, lecz także nadanie Mendogowi tytułu królewskiego. Litwa miała być w oczach papieża bastionem chrześcijaństwa, broniącym go przed Mongołami.
Mendog został koronowany w roku tysiąc dwieście pięćdziesiątym trzecim przez arcybiskupa Chełmińskiego. Musiał on jednak zrzec się części granicznych ziem na rzecz zakonu inflanckiego, którego agresywna polityka budziła powszechny sprzeciw jego pogańskich poddanych. Bunt Żmudzinów przeciwko rycerzom zakonnym doprowadził do odnowienia konfliktu, rozlewając się także na zachód i doprowadzając do wybuchu wielkiego powstania pogańskich Prusów. Państwo Mendoga zostało także w tym czasie zaatakowane przez Mongołów oraz księcia nowogrodzkiego Aleksandra Newskiego. Podczas powstałego w ten sposób chaosu w roku tysiąc dwieście sześćdziesiątym trzecim Mendog został zamordowany. Jego królestwo upadło, zaś Litwini pozostali przy pogaństwie. Okej, także to tyle na dziś. Dzięki za oglądanie i zapraszam na drugą część już wkrótce.